Cześć Wam, witam w kolejnym odcinku. Witam z nad Wisły. Dzisiaj z bratem wybraliśmy się na bolenie. Ostatnio mi się udało fajnie połowić, także myślę, że i tym razem coś tam się uda wydubać. Standardowo dwie wędki. Jedna na ciężko za sandaczem, jedna za boleniem. Lżejsza 2,70. I będziemy próbować po tamkach chodzić, po opaskach. Zobaczymy, jak co z tego wyjdzie. Pogoda ma być całkiem, całkiem. Wiatr taki w porywach do 30, także nie będzie źle. Także spróbujemy co tam. Zobaczymy, co tam się uda złowić. Także dajcie łapkę w górę i miłego oglądania. Od czego by tu zacząć? Najpierw na grubo. Może jakiegoś sterowca takiego dużego. Jeśli żrą, to będą żarły. To potrzebują grubego towaru. Oj. Oj. Z tymi rękawiczkami znowu. 3 stopnie tylko jest ciepła, także rękawiczki trzeba zakładać. Dobra. Pierwsze rzuty. Zobaczymy. Nie chcę się za bardzo wychylać, to łowię na siedząco. Jakiś liść siedzi na woblerze. Ale podejrzewam, że trzeba będzie spróbować głębiej. Także chyba zaraz przejdę na cykady. O, taka cykadka. Dziewiątka. Około 20 gram.
Fajna łódeczka. A gdzieś tam w górę za sumem jedzie. Pozdro, pozdro. Zdradzę wam jeden sekrecik. Jaki wobler wybrać na przykład na dalekie rzuty. Bierzecie sterowca, na przykład jak wam się złamie ster, i uzbrajacie go w ten sposób. Oczko, agrafkę przypinacie tutaj, tu kotwiczki, ewentualnie tu na samym końcu. I może naprawdę daleko, daleko śmignąć takim woblerem. Ja akurat zrobiłem woblery i po prostu nie wkleiłem im sterów. I to naprawdę, naprawdę daleko leci, bo wtedy nie ma prawie żadnych oporów. Leci jak pocisk, no dosłownie. No tylko, że działa jak powierzchniowiec. Taki coś jak chlapak czy coś takiego. Zależy, jak tam poprowadzicie jeszcze, czy szybko, czy wolniej. Może pójść delikatnie w toni. Można nim śmigać normalnie, podskakiwać po tafli wody. Czasami to też działa.
Jest. O, fajny. Jednak trochę głębiej siedzą. Założyłem sandaczówkę. Jedenastkę. Szybko podbieraczek. O, ładny.
No dawaj do góry, kolego. Oho, ho. Ale są teraz silne, to jest masakra. Co to tam jest? No dawaj, kurde. No nie teraz. O, ja pierdzielę. Ma par, no jest taka 60. Jak nic. Ale jest silny, ja pierdzielę. No, wystaw łeb. Jesteś mój. A jakżeż ta siatka się naplątała jeszcze, no nie. Chyba lepszy jak 60. Może być koło 7 dych. O, pięknie. Może być koło 7 dyszek nawet. Dobra, trzeba go tu ładnie jakoś oporządzić.
Się tylko nie rzucił. Piękny byczek. <laughs> No 65 będzie, ale taki wypasiony. Przepiękny. Ale zdrowiutki. Na mojego... Ops, o, bo już... Na mojego łapka. Ale grubaśny. Piękności. Piękne srebro. Z 65 będzie, spokojnie. Dobra. No i dobra, poszedł. No i tak, pięknie. Brat był pierwszy, złowił pierwszego, 67. Może wrzucę zdjęcie, jak zrobił jakieś fajne. Mój, nie wiem, też coś koło tego, nie mierzyłem komu. Szkoda czasu nawet na mierzenie. Fajna rybka jest, piękna, zdrowa, taka silna, jak nie wiem, mega walczy. Fu, uwielbiam te bolenie. Na moją sandaczówkę, tak myślałem, żeby spróbować głębiej. Założyłem taką sandaczówkę. Trochę taki kolor oliwkowy z pomarańczowymi akcentami. Z takim średnim sterem. Odchodzi gdzieś koło 70 cm i w to łupnął fajnie. Dobra, rzucam dalej, może się coś dołowi, bo jest jeszcze młoda godzina. Także trzymajcie kciuki. Że jest płytko na środku Wisły, bo one wyłażą. Teraz to idą po piachu. No i teraz już z powrotem płyną, bo się widać zanurzyły. Tu jest jakaś łacha, widać już. I byk na końcu.
No bardzo ładnie, po jeden jest, ja jednego, brat jednego, także jest dobrze. On z kolei złapał na chlapaka mojego takiego jakiegoś dużego jedenastkę. Dzwoniłem właśnie do niego dopytać co i jak. Także też zadowolony. No zobaczymy, co tam się jeszcze wydarzy dzisiaj. Jeszcze mamy kupę czasu, także może się coś jeszcze dołowi. Zmieniam miejscówkę, tam się nic nie dzieje. Już nic się nawet nie pokaże. Ja myślałem, że się... Znaczy zgrupowały się, ale to się zgrupowały tylko chyba na kilka dni. Jak był przybór. A teraz widać, że woda tam z 10 cm spadła. No i już nic nie pokazuje. Jeden boleń tylko wyjechał z tamtego miejsca. Potem pochodziłem jeszcze troszkę niżej. Ale też nic bez żadnego kontaktu z rybami. Idę jeszcze na inne tamki. Takie moim zdaniem trochę słabsze. Ale nigdy nie wiadomo, jak ta ryba się z powrotem rozeszła. Trochę słońce wyszło, zaczęło dogrzewać. Także może się porozchodziły, nie wiem. Czy ciśnienie takie wysokie jest i się porozchodziły. Właśnie nie umiem powiedzieć, o co im chodzi. Jest, siedzi, tylko wobler wpadł do wody i od razu był strzał. Nie wiem, co to jest. Ciężko powiedzieć. Obawiam się, że to jest coś najechanego, bo jest przy powierzchni. <laughs> Bardzo możliwe. Albo leszcz, albo boleń. Na to wychodzi.
O kurde. Dobrze, akurat wziąłem tą mocniejszą wędkę, bo na tym lżejszym zestawie to mogłoby nie wyjść. Ale za ogon widać ewidentnie. Chyba leszcz. O ja pierdzielę. Ale leszczol. <laughs> O, stój gadzie. Mam i ja. <laughs> Takie leszczysko. To znaczy, że tu sandacze gdzieś powinny być niedaleko. Będzie miał... Zresztą, zaraz go szybko zmierzę. 55 praktycznie. Dobra. Do wody. O, skubany. Długo, długo nic, a potem lechor za dupę. <laughs> No, za tylną płetwę. Uff, dobra, poskładam co to jeszcze. Dobra, jeszcze trochę porzucam, ładnie słońce wyszło, ale bolenia nie widać w ogóle. Nic się nie pokazuje, myślałem, że się coś ruszy, jak słońce wyjdzie, a tu całkiem odwrotnie, co z samego rana jeszcze coś tam się pokazało, no to teraz jest kicha. Oj, dobra, rzucam dalej, jeszcze mam z pół godzinki. Może jakiś boleń jeszcze wpadnie.
No i dobra, na dzisiaj to tyle. Jak widzieliście, fajne bolenie wyjechały i leszcz <laughs> jako przyłów na przykostce za płetwę ogonową. Szkoda, że to nie boleń, bo byłoby fajnie, byłyby dwa. Ale to z samego rana, potem już się nic nie działo, tylko ten leszcz. W każdym razie fajny dzień. No ale niestety trzeba już wracać do domu, także chyba z 7 godzin nad Wisłą to i tak już jesteśmy obłowieni. Baterie naładowane, można na cały tydzień <laughs> do roboty iść. Dobra. O, przechodzę taki kał. Trzeba przejść. Szymek! Ej! Tędy chodź! Ale tu jest droga. Jak tam chcesz? No. Dzięki, że staliście do końca. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Kto tam nie subskrybuje, to zapraszam do subskrypcji. Jak tam macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Ewentualnie tam pod filmem jest link do mojego Facebooka. Także prywatnie też możecie pisać. Postaram się odpowiedzieć. A się już uciekam. Zmęczony jestem. Jak nie wiem co. Jeszcze gorąco w tych woderach, bo słońce wyszło, jak zaczęło dogrzewać. <clears throat> No to już kapota. Następnym razem to nie wiem, gdzie tam się uda wyskoczyć, czy sandacz, boleń, a może okoń. Zobaczymy. Podobnie, że okonie zaczęły brać, także może wyskoczymy na okonia. Niestety trzeba się żegnać, także jeszcze raz dzięki, że zostaliście do końca i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć. No i jeszcze mamy parę kilosów do domu.